No to witam panów.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Dzień dobry. Cześć, z tej strony Kebab, witam was na kanale Kebab Games. Dzisiaj kolejny odcinek Grane i Gadane. Tym razem na, jako temat do stołu weźmiemy sobie e, tą całą sytuację z Dreamem. Chłopacy dostali ode mnie już kilka filmów na YouTubie, które są o tej całej sytuacji i po stronie, filmy były po stronie Dreama i po stronie przeciwko Dreamowi. E, więc teraz sobie pogadamy mniej więcej, co my wszyscy o tym sądzimy. Jeszcze sobie ustawię pop filter lepiej i dobra, panowie. Czy zacznijmy od tego, czy trzeba tłumaczyć mniej więcej, kim jest Dream, czy nie trzeba?
Tak.
No trzeba, bo Marcin nie wie, więc zgaduję, że przeciętny Polak też
Tak, ja nie wiem nic.
Ale tak kompletnie nie wiesz, kim jest Dream?
nie wie.
Nie, szczerze to ja tylko go kojarzę od ciebie z miniaturek i z tytułów i to jest wszystko, serio. Jak mam być szczery, to nawet y, nie oglądałem filmów o nim, bo stwierdziłem, że kurde, no nie wiem, kto to jest w sumie.
O kurde.
Zaprosiłeś mnie teraz na nagrywki, to jestem.
Aha. <laughs> Dobra, więc...
Bo stwierdziłem, bo stwierdziłem, wiesz, że w sumie to y, będziesz miał więcej osób do rozmowy i przy okazji tłumacząc mi, y, kim jest ten gościu i tak dalej, na pewno zrobisz dziesięć minut.
Mhm. <laughs> Dobra, więc e, zacznijmy od tego, że tak w dużym skrócie to Dream to jest taki youtuber generalnie, tak w dużym skrócie youtuber minecraftowy, który
E,
Okej.
bardzo mocno się wybił w tym roku, tak w cholernie się wybił, bo dosłownie z niczego stał się youtuberem mającym tam kilkanaście milionów subskrypcji, nagrywający przy takich sławach jak Dream, jak, jak mister Beast, PewDiePie i tak dalej.
no.
Aha, ale to nie jest Polak.
To nie jest Polak, nie, nie, nie. To jest Amerykanin bodajże.
Dobra.
Chyba.
Okej.
No chyba tak.
I on tam zasłynął, zasłynął sobie z serii Manhunt, nie? Manhunt, czyli e, ucieka przed kilkoma osobami, próbując przejść Minecrafta i zawsze te filmy są takie, wiesz, mega kurwa e, ekscytujące, nie? I przez to, i tam wiesz, okej, i tam pod filmami po prostu miał po kilkadziesiąt milionów subskrypcji e, i też słynął z tego, że jest po prostu dobrym graczem Minecrafta, nie?
No, czekaj, przyciszę cię, bo...
Bo naprawdę jego speedruny z Minecrafta są po prostu takie, że aż czasami masz taką świadomość, że może to nie jest prawdziwe, może po prostu on oszukuje, ale nie, jednak nie oszukuje. A jak się później okazało, że o- oszukuje, a się potem okazało, że jednak oszukuje.
Może jednak, którym, którym.
W sensie, okej, pewnie część osób, które to oglądają, mają teraz takie, że ej, wait, Dream nie oszukuje, a to jest tylko jedna wielka, jedno wielkie oszustwo. No to od początku. E, powstała taka teza, że okej, w Minecrafcie chodzi głównie o to teraz, że żeby speedrunować dobrze Minecrafta, nie musisz być dobry, ale po prostu mieć jebanego farta.
Szczęście.
Tak, w chuj szczęście, bo tam wszystko, praktycznie jeżeli chcesz speedrunować dobrze, tak szybko, no to musisz po prostu operować na liczbach losowych, które tam po prostu są i na przykład wiesz,
No tak, to wiem. To wiem, bo sam dobrym graczem nie jestem, a moja życiówka to jest chyba czterdzieści parę minut.
no, ale generalnie chodzi o to, że musisz, wiesz, tam wylosować niektóre, e, mieć po prostu szczęście, żeby wylosować odpowiednie przedmioty, nie? W danym miejscu.
Mhm, tak.
Głównie chodzi o enderperły.
Tak, tak.
Tak.
I Dream podczas swoich live'ów tam często streamował, jak speedrunuje Minecrafta. I ludzie zaczęli wątpić po prostu w tego farta. Mówią, nie no to jest po prostu aż kurwa niemożliwe, żeby tak, tak szczęś-, takim szczęściarzem być, nie? E, I tam...
On mapy sobie tam ustawiał, czy?
Co mówisz?
Mapy sobie ustawiał, czy co?
E, I tak, pierwsza teza była taka, w sumie to jest teza pierwsza i ostateczna, w sumie o, o wszystko o tą tezę chodzi, e, że Dream po prostu wgrał cheata do gry i na tym ci, cicie, ci, cicie, na, na tych haksach po prostu jedzie.
Mhm.
To jest haks, który praktycznie ledwo co można zauważyć, ale kiedy nagrywasz live'a przez te kilkanaście godzin, czy tam kilka godzin e, i masz w chuj jebanego farta przez tego właśnie koda w grze, no to ludzie zaczynają to wątpić, nie? W rzetelność tych nagrań. E, no i dobra, czy ty zapoznałeś się, e, Daniel, z tymi filmami, czy nie? Co dałem?
Znaczy nie, ale tam trochę w własnym zasięgu sobie ogarniałem, o co chodzi, no bo ja tam oglądam sobie Dreama, w ogóle się pochwalę, bo jeszcze go oglądałem przed tym, jak był taki sławny.
Mhm. <laughs> Ja go znałem jeszcze, no.
<laughs> Miałem chyba wtedy z cztery filmiki na kanale, jakiego pierwszy raz znalazłem.
Poważnie?
No ja się zdziwiłem, bo ostatnio właśnie spojrzałem i patrzę, o, dziesięć milionów. Ja cię chwycę, ale urósł.
<laughs> Mój kolega. <laughs> W ławce z nim siedziałem. <laughs>
<laughs>
e, no i...
Ja siedziałem z kebabem w ławce kiedyś, wiecie o tym?
Wow, kurwa.
No fail.
Nie, nie siedziałeś, nie siedziałeś, siedziałeś na angielskim.
To już było. O, nie siedziałeś, hejterzy.
<laughs> Siedziałeś na angielskim i tą torbę zabierałeś. I kebaba mi robiłeś.
Było tak. Też było tak.
O nie, też tak robiłem w gimnazjum.
Dobra. Z, jako iż się zapoznałeś trochę z tematem, zapoz-, <laughs> zapoznałeś się z tematem, to uważasz, że oszukiwał, czy nie?
Ale będzie hejcik w komentarzach. Kręcisz kebaba! Kręcisz kebaba! Znaczy, powiem ci tak, ja jedyną, ostatnią rzecz, którą oglądałem, to było ta wypo-, ten filmik Dreama. Y, I tam niby brał jakichś profesjonalistów do tego, żeby mu sprawdzali, ale z tego co widziałem później ludzie mówili, że coś, coś, coś nie pasuje, że ten profesjonalista niby jednak nie jest profesjonalistą, czy coś takiego.
Mhm.
I właśnie nie wiem na jakiej podstawie robi, mówili, że on nie jest jednak profesjonalistą.
Ja
Mógłbyś mi to po tego powiedzieć.
e, no to mogę trochę powiedzieć. W sumie to też warto byłoby wspomnieć mniej więcej, e, chyba mamy takie same stanowisko odnośnie te, tej całej akcji, że Dream oszukiwał po prostu.
W sumie mnie to nie obchodzi. Znaczy możliwe, ale w sumie mnie to za bardzo też nie obchodzi.
Dobra. No to powiem, to jest moje stanowisko i zaraz będę tutaj gadał, dlaczego to jest moje stanowisko. Więc e,
Znaczy, bo ja, ja gościa lubię dlatego, że fajne filmiki robi i te jego speedruny mnie w ogóle nie...
o, ja go też w chuj lubię. Nie, on jest zajebisty, on jest zajebisty, fest.
No i w sumie to, czy tam oszukiwał, to mnie kompletnie nie obchodzi, tak szczerze powiedziawszy, tak prywatnie.
Mhm.
Dobra.
Nadal będę jego filmiki oglądał.
No ja tak samo, ja tak samo, tylko po prostu już będę bardziej czujny odnośnie jego speedrunów, no bo bądź co bądź jakby dużo osób speedrunuje i to dla niektórych jest bardzo, bardzo istotna rzecz i się okazuje, że koleś, który po prostu ma haksy, zdobywa tam, wiesz, jedno z dziesięciu miejsc w tabeli na samym czubku, nie?
Nadal. Mi się podobać. No tak, tak, wiem, o co chodzi, no.
No, e, ale czekaj, o co chodzi? Więc tak, Dream został oskarżony właśnie o cheatowanie przez pewną grupę osób i on postanowił sobie zrobić odpowiedź na ten film, tam chyba długą odpowiedź na swoim kanale, drugim, e, gdzie do tej odpowiedzi zabrał osobę z Harvardu.
Warto.
E, jak to się czyta, kurwa? Howard? Howard?
Hogwart,
Edward.
Hog Hogwart, nie?
Hogwart.
Edward.
Hogwartu.
<laughs>
Z Hogwartu, tak, z Hogwartu zabrał osobę, która, e, to była osoba bodajże znająca się na astrofizyce, aby wyjaśnić to, dlaczego Dream ma takie w chuj wielkie szczęście na filmach, nie? I jakieś tam w ogóle arty- jakieś materiały dziewiętnastostronnicowe e, dali pod filmem, które miały właśnie potwierdzić tą tezę, że Dream jednak nie oszukiwał. I się... I jakby nie oglądałem tego całości, ale potem zobaczyłem masę filmów od jakichś typów, którzy są matematykami i te filmy miały zawsze ten sam tytuł. Matematyk odpowiada na film Dreama. I jest, jest wkurwiony koleś na miniaturce.
Okej.
<laughs> Zawsze. Więc coś o tym świadczy. Nawet osoby z Reddita, które mają potwierdzone, że ukończyli, ukończyły Hogwart, ee, to zaczęły po prostu wątpić i tam pisały, że ej, to jest jedna wielka bzdura, co tam jest mówione na tym filmie.
No. No kurde, no to słabiutko dla Dreama to wygląda, bo u niego reputacja jest dość ważna w sumie. I szczególnie jego podejście po tym, jak powiedzieli, że oszukiwał, to, tak bardzo defensywnie do tego podchodził.
No.
W sensie, że w ogóle, że nie dopuszczał takiej myśli, wiecie, że to jest pewne, że on nie oszukiwał i tak dalej. W sensie jakby się przyznał, to myślę, że ludzie mieliby wyjebane, ale teraz jak wyjdzie na to, że naprawdę oszukiwał, to będzie prawdopodobnie miał kłopociki trochę.
E, nie wiem, czy... Okej, e, chciałbym zaznaczyć twoją wypowiedź, że jak teraz wyjdzie to, że oszukiwał, to będzie miał przesrane. Do tego wrócimy później, e, ponieważ e, jak, jak mówiłeś też o tym, że ma dużą liczbę fanów, którzy idą za nim w zaparte, nie?
No dobra. No, no.
No to no, jak ja wrzuciłem teraz ten film na kebaba, e, który się trochę śmiał z Dreama, to znalazłem chyba z trzy, z trzy komentarze, które były tak bardzo mocno defensywne, takie defensywne, agresywne, że czekaj, to ty masz inne zdanie niż ja?
Dokładnie.
Uważasz, że Dream oszukiwał? Aha, no to cię odsubskrybuję.
No ale to jest internet, no tak działa internet, no nie
X D.
Tak działa internet, <laughs> ale to źle świadczy o tych osobach, po prostu bardzo źle.
oszukujmy się. Ale to też trochę, w sensie, nie wiem, to nie jest jego wina, że ma takich fanów też, no jakby Y, Znaczy oprócz tego, że jeśli wyjdzie, to będzie niefajnie, w moich oczach przynajmniej to wyglądało.
Mhm.
Teraz już po tym, jak tak defensywnie, w sensie jak tak bardzo się bronił, że nie oszukiwał, to trochę źle to będzie nawet w moich oczach, gdzie mnie to w sumie nie obchodziło, to źle to będzie wyglądało.
Mhm. Wiary, na, wiar, no, na wiarygodności straci, no.
No to zdecydowanie. Bo jakby powiedział, że w sensie jakby cicho był nawet po tym, czy jakiegoś tweeta wstawił, że nie oszukiwałem, no to spoko, ale on tu brał niby gościa z Hogwartu, który miał się znać na magii i, i niby tam gadał, niby tam pisał jakieś dwadzieścia stron, to jeśli to wyjdzie, że to naprawdę były kłamstwa, no to słabiutko to by wyglądało.
No i wiesz, jakby teraz po tej całej akcji, po tych dwóch filmach, po e, grupie, która go oskarżyła i po odpowiedzi Dreama, no ludzie stanęli w miejscu, no bo okej, jak teraz y, znaleźć rozwiązanie, no bo jedni mówią, że kłamał, a drudzy mówią, że nie kłamał i on sam jest zdania, że nie kłamał, tak? A z- jego odpowiedź jest po prostu taka troszkę nie trzymająca się kupy. No i teraz e, cała akcja poszła do przodu przy filmie Karla Jobsta. Dla Marcina i innych osób, które może nie znają, kim jest Karl Jobst, to jest taki amerykański koleś, bodajże amerykański.
Czuję się wyróżniony.
<laughs> Specjalnie, żebyś przynajmniej trochę powiedział w tym filmie, bo tak siedzisz cicho. <laughs>
Nie widać tego, ale pokazuję serduszko w tym momencie. Dla ciebie.
Ja to widzę, spokojnie.
W.
Ja to widzę.
W.
<laughs> Ja to...
No tak.
E, no to Karl Jobst to jest koleś, który ogólnie interesuje się speedrunami i on jest takim fuj specjalistą odnośnie speedrunów, bo często właśnie e, albo coś potwierdza, że to jest możliwe, albo potwierdza, że to nie, nie było możliwe i tak dalej. Mówi często właśnie o speedrunach, że na przykład o, tutaj koleś miał naj- najgorszego pecha na świecie i tak dalej. On się tym zajmuje, nie? I jego zdanie w tej całej sytuacji wydaje mi się jest dosyć istotne, no bo chłop po prostu wie, o czym mówi.
No.
On jest specjalistą odnośnie speedrunów, nie? I zrobił film o Dreamie. I tam przez dłuższy czas generalnie gada, kim jest Dream, e, gada, czym on się zajmuje, gada o tym, jak, jak działa Minecraft i jak trzeba przejść Minecrafta. I na końcu jest podsumowanie. E, powiedział, że zrobili z grupą graczy symulację, która przechodzi Minecrafta. Nie?
No, no, no.
Bo e, na początku sobie obliczyli, jakie jest mniej więcej prawdopodobieństwo tego, że Dream miał takie szczęście. I tam obliczyli, tam chyba wyszło jeden do kilkuset trylionów, czy coś w tym stylu, nie? Duże liczby generalnie.
No tak, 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 tak. Było to.
E, I oni zrobili symulację, która właśnie miała zrobić te wszystkie e, przypadki. Wszystkie przypadki, nie?
No dobra, no.
I tam był wykres odnośnie e, szczęścia Dreama, wiesz, ten, ten jego wykres, ta jego kreska była dosyć wysoko. A wszystkie symulacje, tam było naprawdę z tryliardy tych symulacji, nie były nawet tak blisko, jak to, jakie miał szczęście. Po prostu wykres Dreama był dosyć daleko od tego, jakie miały wykresy symulacje. To nie... I na końcu mówi, że nie, to nie jest po prostu możliwe, że Dream miał takie szczęście.
Kurde.
Bo to jest po prostu niemożliwe. Symulacje nie wykazały takiego, takich liczb. Jest po prostu
No,
Dream oszukista.
cheat.
no, no.
Cheat. Po prostu musi być cheat w, w kodzie gry podczas tego, gdy Dream grał, ponieważ no, liczby nie kłamią. Nie ma chuja, że to się stało. Zbyt daleko jest yy, wykres Dreama od wykresu wszystkich innych symulacji.
W sensie z tego co widziałem, to Dream najbardziej się bronił tym, że oni brali tylko chyba jego... Znaczy bronił się tym, że oni brali jakieś specjalne, najbardziej szczęśliwe jego speedruny i to była jego taka największa obrona w tym jego filmie, z tego co pamiętam.
Mhm. O, dobrze, że to, to właśnie wziąłeś, ponieważ Karl też o tym wspomniał, że ta grupa wzięła tylko jakby pojedyncze, najszczęśliwsze speedruny, które faktycznie mogą być, jakby wiecie, no jeżeli bierzemy tylko wyjątki pod uwagę, na przykład jeżeli bierzemy tylko wyjątki patologiczne w Polsce, no to robiąc na nich e, średnią, no to wyjdzie na to, że w Polsce po prostu jest jedna wielka patola, nie? No to, to, to jest po prostu nieodpowiednie.
No, no.
Więc Karl przy...
Mówisz tak, jakby nie było.
<laughs> jest duży problem z Polakami, ale to nie jest istotne w tym filmie.
A Polacy nie da.
Karl...
Spójrz, spójrz na mnie chociażby.
Nie, super jesteś.
Nie zmienia się.
Super jesteś, nie zmieniaj się. Super jesteś, bo e, zamówiłeś pizzę, jak byliśmy u mnie w domu.
To prawda, tak było. Nie zmyślam.
I Karl powiedział, że właśnie to nie jest odpowiednie, żeby brać pojedyncze przykłady, więc wzięli wszystkie przykłady, wszyscy, wszystkie tam godziny, wszystkie przy, przypadki Dreama przeanalizowali i wyszło właśnie z tych symulacji, że to po prostu kurwa nie jest możliwe.
No. O kurde, no to nie fajnie.
I to jest to, o czym mówiłem. To jest to, o czym mówiłem, że wrócimy do tego, o czym mówiłeś, że co jeżeli wyjdzie na jaw, że to nie było, że to było kłamstwo.
Do Dreama tak.
To wyszło na jaw kilka dni temu, chyba pięć dni temu.
A jakaś reakcja na to internetu jest? Bo ostatnio trochę bardziej polskim się zajmowałem. Jest jakaś duża, czy nie?
Czy no wiesz, film jest bardzo mocno zap- zaplusowany, w sensie więcej jest łapek w górę niż w dół. Oczywiście dalej są osoby, które tam, wiesz, żwawo stoją, że o, on jest dobry, nie?
Dobra.
W sensie jakby są na świecie.
Dream jest idealny. Proszę go nie krytykować nigdy.
Tak, so, tak, dalej są osoby, no jakby nawet w Polsce są takie osoby. E, cie, wiem, że ciężko po prostu brać to pod uwagę, e, że ktoś, kto jest dla niektórych idolem, może kłamać, no jakby moim idolem jest Elon Musk, ale to jakie ma on podejście do kobiet według mnie nie jest okej, nie? Ale tak czy siak, ko kolesia kocham, nie? I kurwa Gdyby, gdyby zaoferował mi związek, to ja to powiedziałem, ja to powiedziałem swojej dziewczynie, że gdyby on mi zaoferował związek, to byśmy się dosłownie pożegnali w sekundę.
O. Dobra, go ship roku. Kebab X, Elon Musk.
<laughs> Elon Musk.
Sobie róbcie swoje. Nie wiem, czy kojarzycie, bo był przez chwilę taki mem, to było moje odwołanie do tego, że jakaś dziewczyna taka dość popularna na Instagramie, ale tylko która ma fame na Instagramie, wstawiła pościg.
Więc...
Chcę mieć, net, chcę mieć specjal na Netflixie, widzowie róbcie swoje.
Co?
Czekaj, co? Spe- jak specjal?
Znaczy wiesz, jak mają komicy takie specjały swoje na przykład, nie?
No tak, no. Takie piwo.
Jakaś typiara z Instagrama randomowa, która ma trochę tam fejmu, mówi, wstawiła taki pościg i dość głośno było przez jakiś czas o tym poście, że wstawiła y, jakieś swoje zwykłe zdjęcie i podpis: widzowie, chcę mieć specjał na Netflixie, róbcie swoje.
No. Specjal, kurwa?
No, Netflix special, no. Wiesz, co mi chodzi, czy nie?
Nie, nie wiem, czym jest specjal.
Że chcę... Że chcę dostać piwo od
Kurwa, specjał kuchni, gościu. Komicy robią, mają na przykład takie swoje, nie segmenty, ale takie swoje ala programy, powiedzmy. To się nazywa Netflix Special.
A. Dobra, o to chodzi. No to nice.
Dobra, to jak już jesteśmy za tym, to wróćmy do Dreama.
<laughs> Jak już stoimy przy tym, to wróćmy do tematu głównego. E, no to co, no jakby skończyliśmy na tym, że potwierdzone info. Dream po prostu kłamał. W sensie, to wszystko zależy od tego, jak bardzo ufacie e, komputerom i statystykom, nie?
O, z jednej strony ufam im, ale z drugiej się ich boję.
Ja mu nie ufam.
Bo jeszcze kiedyś przyjdzie jakiś komputer, mnie zabije za to, że kiedyś kopa sprzedałem swojemu staremu komputerkowi. Ja, ja się boję komputerów, chłopaki. Ja się boję.
One się boją ciebie bardziej niż ty ich, nie przejmuj się.
Ale to jest straszne.
Walnąłem kompa, jak nie było słychać, tak na pewno.
I teraz zostały nam trzy minuty bodajże, niecałe do dwudziestu minut. Chłopaki, jako podsumowanie, najpierw powie coś Łysy, żeby powiedział coś w tym filmie.
Gdyby było, że nic nie mówi.
<laughs> Żeby...
Ja nie szanuję y, cheaterów, oszustów i tak dalej i tak dalej.
Mhm.
Y, więc już y, pana sen nie lubię. Czy marzenie? <laughs> Hehehe.
Ale i zastanów się, dlaczego on to zrobił w ogóle.
Y,
Pomyśl, dlaczego on to, czy miał jakiś może powód?
wiesz, kim jest Atencjusz?
A ty wiem, kim jest atencjusz.
Masz odpowiedź z mojej strony. No takie moje zdanie, co mogę powiedzieć.
Mhm.
Dla mnie gościu to robi dla atencji, tak jak powiedziałeś na początku, on się na tym wybił, więc e, to może być powód, dla którego to robi, więc że po prostu ma świadomość, że to mu może pomóc i dlatego to robi, nie wiem.
Czy...
Że w sumie te speedruny to nic mu nie dawały tak naprawdę.
To, to takie troszeczkę masło maślane mi wyszło, ale wiecie chyba, o co chodzi.
No tak.
Speedruny mu też dużo dały, bo speedruny tam osiągają po kilkanaście milionów wyświetleń też, więc... Bo on jest znany z tego, że jest jeden z największych, jeden z najlepszych graczy na świecie.
No to chłopie, jakie on siano trzepie.
I jest jeden z najlepszych graczy na świecie, tak czy siak.
Ale nie wiem, w sumie jak tak na to patrzę, no to naprawdę mu się nie opłacało oszukiwać w tych speedrunach.
Mm, właśnie.
Gościu, jakie on siano trzepie, pomyśl.
Właśnie to jest ciekawe, bo co, o tym też Mandzio powiedział tam na swoim filmie, że jego jedna minuta jest warta dosłownie kilkaset dolarów. Jedna minuta, kilkaset dolarów.
No.
Więc dlaczego
I to dosłownie. Dosłownie.
Mandzio podał tam argument, że prawdopodobnie dlatego, że on po prostu nie chciał zawieść swoich widzów. W sensie on ma już taką presję, jest taka presja wywierana na niego, że on już po prostu miał takie w głowie, że okej, wolę oszukiwać, niż y, y, zawieść swoich widzów.
Nie.
No w sumie też możliwe. W sensie w ogóle ta przestrzeń minecraftowa, ta ogromna, tak przy najpopularniejszych już ludziach, to jest bardzo dziwna moim zdaniem. W sensie tak dziwnie, dziwna jest taka relacja już pomiędzy widzami a twórcami, że nie wiem, staram się w ogóle w to nie mieszać.
Wy wiecie ile... Wy wiecie, ile ludzie są w stanie zrobić dla pieniędzy? Ludzie, ludzie dla pieniędzy są w stanie przez trzy tygodnie się spotykać z daną osobą, tylko po to, żeby naciągnąć tą osobę na ka- Oj, chyba wszedłem na...
I tym pozytywnym akcentem.
Wow, <laughs> ma, Marcin zszedł na ten temat! Oj, oj, oj.
O, oj, byczku.
Ups.
Nie, w sensie nie to, że ups, ale się zdziwiłem, że przy Dreamie wychodzi z tym tematem.
Płynne przejście prowadzącego, co?
Płynne przejście. E, nie no, w sensie Dream...
Okej, za daleko.
Dream jest oszustem. Jest najlepszym graczem, jeden z najlepszych graczy, tak? Jeden z najlepszych graczy. Jest oszustem, to jest fakt, no bo ktoś, jeżeli ktoś oszukuje, to jest oszustem, tak czy siak, jeszcze na taką skalę. E, no to nie wiem szczerze, co o tym myśleć. Jak, jakby ja dalej będę oglądał jego man manhunty, bo lubię. E, ale jeżeli chodzi o speedruny i ogólnie o jego działalność, to będę bardziej czujny. Nie podobała mi się też jedna rzecz. Nie podobała mi się jedna rzecz. Mojang robi co jakiś czas głosowania odnośnie mobów.
A, wiem, o co ci chodzi, no. Pamiętam tą sytuację. I przez niego to gówno weszło.
Dobra. E, ta, e, żeby wytłumaczyć Marcinowi, to przez niego.
Krowa chyba weszła przez niego?
E, już wam mówię, o co we... Nie krowa, a te, taka kałamarnica. Więc tak, już wam tłumaczę mniej więcej, o co chodzi.
A, dobra.
E, Mojang robi co jakiś czas głosowania odnośnie albo biomów, albo mobów, które mają wejść do gry. Tak, żeby mniej więcej pobudzić społeczeństwo, społeczność swoją i żeby, no, ludzie mieli mniej więcej wybór, co chcą w grze, tak?
Mhm.
To jest według mnie spoko opcja.
I ludzie wybierają, co chcą. I teraz tak, ostatnio było głosowanie odnośnie moba następnego i były trzy moby do wyboru. Pierwszy mob to była krowa jakaś tam mleczowa czy coś w tym stylu. Żółta krowa, która nie robi kompletnie nic. Po prostu jest.
No to po co to?
Po co to? Nic nie robi. Yy, drugim mobem był świecący, <laughs> świecący squid.
Ej, to trochę jak ja.
Pod ziemią. Pod wodą, pod wodą.
Co?
Jest po prostu, czyli generalnie kałamarnica, która świeci, ale nie świeci tak, że yy, własnym światłem, tylko tak jakby ledwo co. Po prostu ma taką świecącą teksturkę.
To daje jakiś glowstone chociaż cokolwiek?
I tylko tyle. I też nic nie robi. A trzecim mobem był Ice Lodger. To jest jakiś czarodziej lodu, który jest mega agresywny wobec gracza i atakuje go chmurą lodu. Tak, taki, taki, taką skałą lodu po prostu atakuje go. I według mnie ten trzeci, według większości graczy, ten trzeci był naprawdę spoko opcją. I Dream o tym prawdopodobnie wiedział. Ale nie mam pojęcia, dlaczego chciał wybrać kałamarnicę i zrobił na swoim twicie wpis, gdzie pisał, że ej, każdy, kto potwierdzi, że zagłosował na kałamarnicę, dostanie od niego followa na Twitterze. I dzięki temu, znaczy przez to, kałamarnica wygrała głosowanie.
Co?
Jakby demokracja.
Ale bullshit.
No, w sensie, to chyba dla memu po prostu było, ale powiem wam szczerze, że nie wiem w sumie co o Dreamie myśleć, bo je, było już parę takich jego wypowiedzi, gdzie ja miałem takie, no kurde, coś, coś, coś nie tak jest chyba troszeczkę jednak z tą osóbką. I te oszustwa jeszcze teraz wychodzą. I no, no nie wiem, panowie, no nie wiem. Coś może faktycznie być po prostu nie tak trochę z tą osóbką.
Może być coś nie tak. W sensie jakby nie, nie znam typa osobiście. E, no.
No właśnie, dlatego ciężko takie rzeczy oceniać.
Ale po jego niektórych zachowaniach, właśnie takich w sferze publicznej, mam takie nie, niefajne. Niefajne to jest. Fest.
No.
W sensie to było mega niefajne, nawet Mojang napisał, że po cholerę, czy nie po cholerę, ale po co robić głosowania, skoro jakaś osoba, która ma wpływy, zmanipuluje opinią publiczną i zrobi to, co będzie chciała.
No.
No tak.
To jest bez sensu.
Dobra, panowie, chyba powiedzieliśmy wszystko, co mogliśmy powiedzieć.
Mhm.
To przydałoby się. No, szukał niefajnie. Zobaczymy jak w przyszłości, ale będę tym razem uważniej już śledził jego wypowiedzi, takie bardziej publiczne i zachowania i zobaczymy, czy będzie po prostu normalna osoba, która dostała troszeczkę za szybko dużo wpływów, czy okaże się, że jednak dziwna osoba.
Nie, pewnie po prostu właśnie yy, tak jak to było wcześniej mówione, poczuł zbyt dużą presję i stwierdził, że musi to jakoś utrzymać
O chuj. Mhm.
Zobaczymy.
i dlatego się uciekł do takich środków.
Zobaczymy.
To jest bardzo podobna w sumie zasada, yy, swoją drogą, takie moje zdanie przynajmniej, E, tak jak robią jakieś gwiazdy, powiedzmy muzyki na przykład, że kiedy coś im przestaje e, wychodzić albo po prostu im za bardzo odbija e, no, od sławy, od tego wszystkiego, to uciekają się do e, wspomagania.
Mhm.
I jest to najczęściej wspomaganie narkotykami, środkami odurzającymi, typu też na przykład alkohol. E, Stąd właśnie bierze się u gwiazd alkoholizm, narkomania i on w tym przypadku uciekł się po prostu do cheatów. Taka moja opinia.
Okej. Dobra, no to ja będę kończył. Dzięki chłopaki za rozmowę. Fajnie, że byliście.
No proszę cię bardzo.
Spoko.
E, to co, zapraszam was do innych filmów na tym kanale. Cześć! F dziesięć.